Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno. Witam was ja w nieumytych włosach, ale nie chce mi się, mam wolne, nigdzie nie wychodzę, więc nie będę mył włosów, bo mi się nie chce, po prostu. Dzisiejszy odcinek Wąchania w ciemno będzie troszeczkę inny niż do tej pory był, bo nie będę losował próbek z worka z próbkami, tylko mam sobie pięć próbek, pięć tym razem, nie sześć, które otrzymałem od jednego z moich widzów i chciałby, żebym je przetestował i żebym je powąchał i powiedział, co o nich myślę. Także tak sobie zrobimy. No, no czemu nie? Myślę, że to fajne urozmaicenie. Jeśli macie jakieś, nie wiem, marzenie, nie wiem, co to za marzenie, <laughs> żebym coś od was powąchał i to ocenił, no to możecie się odezwać do mnie na maila, jakoś się zgadamy w kwestii wysyłki i tak dalej. Więc no, tak tylko mówię. Pierwsza próbka, jaką sobie przetestuję, to Oudh Infini od Dusity. I muszę przyznać, że trochę się cykam, bo słyszałem o tych perfumach em, dużo. Niekoniecznie dobrego. Słyszałem, że pachną bardzo, bardzo fekalnym udem. Także nic, postaram się zaaplikować na skórę niewiele i zobaczymy, cóż to takiego, cóż to za potworek. Hmm, nie jest tak źle. Mam wrażenie, że wąchałem gorsze rzeczy, w sensie gorsze agarowce. Chociaż tu faktycznie jest, jest trochę inaczej, jest ciekawie, ale ud nie jest, jest dosyć trudny, wymagający, ale nie pachnie on, nie kojarzy mi się z kupą. <laughs> W sensie, może jest odrobinkę brudny, ale bardziej mi się kojarzy z jakimś zapachem, nie wiem, palonych kabli, tak nieco industrialnie, um, nieco tak metalicznie, zwierzęco, ale nie jest taka... Nie jest to ani zapach kojarzący się z jakimś moczem, czy z jakimiś ogólnie z ludzkimi wydzielinami, tylko taki, nie wiem, taki fut, futrzany, taki <laughs> włochaty. Poza tym jakieś nuty słodko-waniliowe, mam wrażenie, w tle. Um, nieco róży, ale no głównie ten taki drzewny, mocny ud. Nieco takich nut mydlanych, kojarzących się z szarym mydłem. Okej. Hej, no nie jest, nie, nie jest taki, taki straszny, jak ludzie pisali. Przynajmniej, no nie wiem, może ja mam trochę już spaczony nos, ale naprawdę nie, nie jest, nie jest tak źle. Myślę, że dałbym radę, dałbym radę go założyć spokojnie. Nie wiem, jakie byłyby reakcje otoczenia, ale <laughs> no jak dla mnie nie jest, nie jest zły. Sprawdzę nuty. Nuty według Fragrantici to ud z Laosu, róża majowa, kwiat tunezyjskiej pomarańczy, drzewo sandałowe, benzoes, cywet, piżmo i madagaskarska wanilia. Dobra, druga próbka. I druga próbka, co my tu mamy? Encens Kapnos marki Maison Incense. Mm, zapach taki nieco ziemisty, pudrowy, mam wrażenie, że irysowy.
U, wyszło, dobra. Um, mam wrażenie, że skóra taka dymna, nieco jakby, nieco takiej wędzonki drzewnej. Um, wędzonki drzewnej, no, no tak, no nieważne. <laughs> Po prostu wędzonki, palonego drewna, dymu. A też sporo takiego pudrowego, mam wrażenie irysowego ciepła, takiego nieco make-upowego. Um, słodycz taka nieco balsamiczna, waniliowa. Przyjemny zapach. Chociaż wierzę, że te nuty takie mocno dymno-skórzane mogą być dla wielu e, bardzo wymagające. E, niełatwe do noszenia. No kolejne pachnidło raczej z takich trudniejszych, bardziej wymagających. No, e, no ale spoko. Podoba mi się. Nuty według Fragrantiki to czerwone owoce, nuty zielone, skóra, olibanum, nuty drzewne, nuty słodkie i piżmo. Takie bardzo enigmatyczne nuty. Zobaczymy, może, może na stronie producenta są jakieś inne nuty podane. E, raczej nie bardzo. <laughs> Bardzo podobnie, enigmatycznie. No dobra. Fajnie. E, zdziwiło mnie trochę, że nie ma irysa. Chociaż, no nie wiem, no jest, jest tak pudrowo, ale może niekoniecznie irysowo. No, taki... Nieważne. Dobra. Trzecia próbka. Um, Ajmal. Nigdy nie wiem, jak się czyta nazwa tej marki. Ajmal, nie? A- Ajmal? Pewnie. Nieważne. Mukhallat Shams. O cholera. Tu, tu jest fekalny ud dopiero, nie w tym Oudh Infini. Uh! Bardzo słodko, zwierzęco, brudno, fekalnie. To pachnie. Będę obrzydliwy teraz, ale to pachnie, jakby się miało rozwolnienie i wytarło sobie tyłek y, takim nawilżanym, zapachowym, kwiatowym papierem toaletowym. Cudownie. W sensie nie, może, może troszeczkę, troszeczkę hiperbolizuję, bo nie, nie jest... Nie pachnie to tak bardzo fekalnie. Znaczy, pachnie brudno, zwierzęco, ale trochę fekalnie, ale nie ma, nie ma tragedii, no. Nie pachnie to stricte jak sraczka. <laughs> Ale no, zapach zdecydowanie kolejny wymagający bardzo zapach. Jeśli szukacie, lubicie ud, takiej czystej, brudnej, czystej, brudnej postaci, to dziwnie zabrzmiało strasznie. <laughs> Taki ud pachnący naturalnie brudno, to myślę, że możecie się zainteresować, jeśli szukacie mocnych wrażeń, no to Czemu nie? No okej. Nuty to ud, nuty drzewne, piżmo, ambra i nuty kwiatowe. Również enigmatycznie. Spoko. Ciekawie. Kolejna próbka. Mamy dwa amuaże. Jest to Amouage Gold i Amouage Figment. I oba te perfumy, eh, obie te kompozycje wąchałem już swego czasu. Figmenta na premierę jakoś w Perfumerii Quality, ale nie pamiętam, jak on pachnie. Golda miałem chyba nawet odlewkę i pamiętam, raz go założyłem globalnie, to było przeżycie. <laughs> Wiem, że porównałem go kiedyś do zapachu oszczanego starego dziada, nie wiem, tak, tak mi się... W sensie, no pachniał tak nieświeżo moczem i kwiatami. Nie wiem, zobaczymy, też to będzie dla mnie ciekawe, jak mi się zmienił, zmienił nos, zmieniły upodobania i jak zmienił się odbiór tego zapachu u mnie przez lata, po latach wąchania, wąchania różnych dziwadeł. Dobra, to Gold najpierw. Hmm. Mm. Ojej, aż ter- teraz mi aż głupio, że tak o nim napisałem kiedyś. Skąd ja wziąłem ten mocz? Nie wiem. Przemiły zapaszek. <laughs> W sensie, taki oldschoolowo, klasyczny, e, bardzo, bardzo, bardzo kwiatowy. Takie nuty mydlane, kwiatowe, czyste, piżmowe. Pachnie to ogólnie jakieś bardzo takie luksusowe, drogie, naprawdę drogie mydło. Pachnie bardzo klasycznie, bardzo tak elegancko. Jest czysty, mydlany, kwiatowy, ale też ma taką nutę nieco taką, taką brudnawą, taką zadziorną, fajną nutę. Właśnie powoduje, że ten zapach nie jest taki bardzo nudny i typowy. Tylko ma coś takiego, co no, no, skupia się na tym, no nie, no. W sensie ma coś takiego wyróżniającego się, coś, co powoduje, że um, jest to zapach bardzo ciekawy. Myślę, że może być fajny wymiar, wielowymiarowy, może się fajnie rozwijać na skórze. No dobra, e, zobaczymy. Okej. To Figment. A, jeszcze nuty Golda, nie przeczytałem wam. Jest ich sporo, ale takie główne, najbardziej wyczuwalne przez użytkowników fragrantyki to cywet, piżmo, jaśmin, to jest coś, nie wiem co to jest. Konwalia, kadzidło, okej. No dobra. Miły. <laughs> Czyli no, zmienił mi się trochę nosek przez lata, jak widać. Dobra, Figment leci na skórę. Otwarcie jest... Ym, pachnie jakaś spleśniała pomarańcza. Jest nieco takie musujące, cytrusowe mam wrażenie. Wydaje mi się, że te cytrusy zaraz opadną. E, jakaś oranżatka cytrusowa, taka pomarańczowa, wiecie, taka w proszku. E, tego nuty takie pleśniowe, wilgotne, ale jednocześnie czyste, w sensie bardzo dziwne, kojarzy się z jakimś takim zawilgotniałym praniem, trochę jak proszek do prania, ale też trochę jak pleśń, nie wiem, jakiś spleśniały ręcznik. Sple... <laughs> Bardzo ciekawy, e, ciężki, ale jednocześnie taki lekki. <laughs> Trudno mi go opisać bardzo. Wyjątkowa rzecz. Ma jakieś takie właśnie nuty cytrusowo-świeże, kojarzące się z praniem, ale też dużo nut ciężkich, takich wrażenie balsamiczno-żywicznych i też takich pleśniowych, wilgotnych. Takie dziwadło, ale fajne. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o otwarcia. Widzimy się niedługo. Niedługo. No dobra, minęło całkiem sporo czasu, odkąd nałożyłem te perfumy na skórę, bo około godzina, także fajnie, myślę, że co nieco się tutaj pozmieniało, będę mógł co nieco o nich powiedzieć. Pierwszy był Oudh Infini. Hej, on jest fajny. <laughs> Naprawdę, nie, nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak. Żałuję, że, że użyłem go w tak małej ilości, będę musiał ponowić testy na pewno trochę, z trochę większą ilością, ale on jest naprawdę przyjemny, w sensie inaczej, on jest wymagający, raczej taki odważny i nie każdy będzie mógł go założyć na pewno, ale nie są to zdecydowanie jakieś strasznie przerażające perfumy. Bardziej niż jakieś brudne, zwierzęce, fekalne, jak niektórzy piszą, według mnie są bardziej takie industrialne, nie wiem, metaliczne, kojarzące się z jakąś, nie wiem, z jakąś brudną gumą, ale też są fajnie ocieplone tą wanilią, różą. Naprawdę, kurczę, no, mi się podoba. Jestem zaskoczony, ale podoba mi się ten Oudh Infini i jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Jeśli znacie te perfumy, dajcie obowiązkowo znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Dobra, drugi był Encens Kapnos, coś takiego. Mm, tu jest zdecydowanie więcej olibanum niż otwarcie, takiego fajnego drzewno-cytrusowego. Mm. Ta skóra nadal jest, ale jest ona zdecydowanie wygładzona, już trochę bardziej w tle. Zapach się trochę ocieplił. Zrobił się bardzo, bardzo przyjemny. Trochę kojarzy mi się nieco anyżowo, nie wiem dlaczego. Trochę mi się kojarzy z też, też z takimi perfumami jak Lilipur od Tiziana Terenzi, mm, które bardzo lubię. Tu jest co prawda, mam wrażenie, trochę bardziej wytrawnie, trochę bardziej tak gładko, mniej słodko, ale ogólnie klimat jest podobny i kurczę, no ten anyż, nie wiem skąd, ale troszeczkę mam wrażenie takiej anyżowej nuty tutaj jest. Nieważne, w każdym razie naprawdę fajne pachnidło, bardzo mi się podoba. E, trzeci był ten Ajmal. Okej, tu e, Ajmal wyłagodniał. No już ten, ten ud nie jest taki e, fekalny, e, nie kojarzy się jakoś tak, wiecie, z oborą czy z czymś. <laughs> Nadal jest taka nuta zwierzęco brudna oczywiście, ale, ale nie jest ona tak drażniąca, tak mocna jak w tym otwarciu. Myślę, że no, wy, wyłagodniał po prostu. Pachnie bardzo, bardzo podobnie do tego, co mieliśmy w otwarciu, czyli takie nuty kwiatowe, e, słodkie, te właśnie udowe, drzewne, ale po prostu zapach tak łagodnieje, no i tyle. Spoko. E, czwarty? Czwarty był Gold od Amouage'a.
Gold się zrobił taki trochę kwaśny. Mówię, kojarzy się nadal bardzo czysto. Że taki jakby, jaka nuta... Kurczę, znam ten zapach, ale nie potrafię sobie przypomnieć, co tak pachnie, więc yy, trudno, nie, niewa- nieważne. A taka nuta nieco taka yy, kojarząca się trochę ze skórką cytrusów, taka mm, trochę gorzka. Wydaje mi się, że to jest jakaś nuta kwiatowa. Ja znam ten zapach, kurczę, to pachnie jak coś znajomego, taki jakiś coś do pielęgnacji ciała, mam wrażenie, tak balsamowo, mydlanie, też bardzo klasycznie, oldschoolowo, elegancko. Sorki. Ma też taką nutę fajną, delikatnie zwierzęcą, która naprawdę powoduje, że zapach aż uzależnia. <laughs> Chce się go wąchać i wąchać. Bardzo fajny i no, jestem zaskoczony, bo pamiętam, że moje pierwsze spotkanie z nim było takie sobie, <laughs> niezbyt udane, wydaje mi się. No a teraz, kurczę, no albo mój gust się zmienił, albo nie wiem, może była jakaś reformulacja i po prostu nie pachnie już moczem jak kiedyś. Nie, nie wiem, nie pamiętam. Dajcie znać, jeśli wiecie coś na ten temat. A ja przechodzę do Figmenta. Figment kojarzy mi się, nie wiem, na przykład z Batem od Zoologist, tym starym. Albo z Night Flyerem od Olympic Orchids. Okej, jedno i to samo. Um, słodkie owoce, nuty ziemiste. Takie jabłkowe, pleśniowe. Jak spleśniało jabłka, to trochę pachnie. Też tak dalej, tak, trochę takich nut czystych, kojarzących się z jakimś wypranym, zawilgotniałym ręcznikiem. Okej, muszę przyznać, że bardzo ciekawe pachnidło. To na pewno. Dobra. Na tym skończę. Tyle ode mnie. E, obowiązkowo jestem bardzo ciekawy waszych opinii na temat tych zapachów, więc jeśli cokolwiek z tego znacie, dajcie znać. Tyle. Dzięki. Pa, pa.